Gamers_PL. Dziś zaczynamy z grą GTA San Andreas. Takie gry znajdziecie na moim kanale. Nagrywam z kuzynem. On będzie raczej i poszliśmy na taki układ, że raczej on będzie nagrywał z telefonu, ja będę nagrywał z komputera, ale to jeszcze nie jest na 100% ustalone, więc no. Dobra, jedziemy. Dzisiaj może myślicie, że będziemy robić misję. To się grubo mylicie. Dzisiaj zaczniemy na BMX-ie. No po prostu spojrzymy na BMX-ie i tak dalej. Dobra. Jest nasz BMX. Tutaj powinna być taka jakby studnia. Ale studnia to nie ma wody. Dobra, i 1.8 prawie. Dobra. Dobra, pam. Fejki i... <laughs> Co on zrobił? Pedało bez pedałów. Luz. Czy teraz zrobię tak. Tak. Tak, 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 tak i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. No i tak mi nie wyszło. Dobra. Ten filmik nie będzie za długi dzisiaj, bo nagrałem go w nocy. O której... Która jest teraz godzina? No nie w nocy, wieczorem.
23:25.
23:25. Który dzisiaj jest?
12 chyba.
Nie, 15.
Ono 15.
No 15 lipca. Ej, więc co zrobimy? O, jeszcze sobie piszę kod na tego. I powalczymy z jakąś bandą. Nie z bandą, nie pierdolę. Myśmy mieli Hero Zero, bo raczej Hero Zero też znajdziecie na tym kanale. Ale nie jestem 100% pewny. Tylko piszę teraz kod sobie na bronię i na nieskończoną amunicję. O kuźwa. Chwila. Jak to było? Professional Skid. Ej, czemu to nie działa?
Radzę ci uciekać.
O kuźwa. Ej, oni mnie zabiją przecież. Dobra, zabijcie mnie.
No po co?
Ej, czemu? Jak on zginął? Dobra, chcecie walczyć dalej.
Tego z pistoletem zabij.
No, zabijemy wszystkich. Ha. O kuźwa, hajs trochę mieli. Dobra, jak to było? P, R, O, F, E, S, S, I, O, N, L, S, K, I, T. Yeah. A full cap? Coś takiego? Nie, jak to było? Full cap.
Nie wiem, dobra. Na nieskończoną amunicję. O kurwa. I co wy tu robicie? O kurwa, zabili mnie. Dobra, kit z tym miałem życia. Teraz już znam kod. Dalej, proszę. W następnym odcinku zaczniemy tak naprawdę z misjami i tak dalej. No. Polecam wam jeden filmik. Ten filmik się nazywa Jak zjeść zupę. To jest poradnik, który który jest nakręcony do jaj, tak? I się nazywa Jak zjeść zupę. Więc
Bardzo pouczający filmik. Pokażę wam go.
dokładnie, bardzo pouczający filmik.
Pokażę wam go.
Nie, nie, nie.
No dobra.
Weź zamknij.
Okej.
Weź się zamknij, bo ja wiem, że no już on to parę razy oglądał i z tego nawet nie wytrzymał do pierwszej minuty, bo już zaczął tak śmiać, że no. Już sąsiedzi przylecieli. Znaczy, nie przylecieli, ale zaraz przylecą.
Na miotłach.
Ej, samochód mi się pali.
Na miotłach przelecę.
Czemu ja nie mogę wyjąć?
O, włączyć.
Dobra. Czekaj. Wezmę skądś auto i zabijemy jeden gang i kończymy filmik.
Poszukaj najpierw ten gang.
Jak są lagi, to sorry bardzo bardzo za to, że są te lagi, ale normalnie ja lag nie mam, ale teraz są lagi z tego względu chyba, że no. Chwila. Dobra, działa.
Bij się z nim. No. No uważaj.
Ej no! O bez jaj!
No uciekaj.
Ej no, policja ich nie goni, nie? A ja jak ja w niego strzelę, dobra. Ja chcę gang zabić, a nie ciebie. Chcesz też umrzeć? Nie chcesz? Dobra. No bez jaj, miałem mało życia.
Może.
Dobra. Dobra, ostatnie podejście, jeśli teraz się nie uda, kończymy bez tego. Uda się nam, uda się nam. Ja w to wierzę, a wy w to wierzycie? Słyszę, że wierzycie.
Nie.
To słyszę, to słyszę, to po prostu słyszę, że wierzycie w to. Ej, co się stanie, jak zbiję policjanta?
No, umrze.
Ej, wiem, ale ten filmik będzie do 18+ niestety. Głowę mu odstrzeliłem.
Ej! On głowy nie ma.
Wow.
Ten filmik jest przeznaczony do 18+. Więc proszę tego nie oglądać. O kuźwa! Ten gość potrąci policjanta.
Trzeba go zabić.
I dam radę go zabić?
W opony, w opony.
A kuźwa.
Słabo.
Ej, tu nie są. O, gang. Dobra. To jeszcze postaram się zabić paru policjantów i gang zabity zaliczony. Ej, nie macie ich ratować. Dobra.
Masz zero amunicji.
Aha, mam ej, ja pierdolę, to nie zauważyłem nawet. Dobra.
Jak zjeść zupę? Poradnik.
Ej! Mu też odstrzeliłem głowę. Gdzie jest helikopter?
No z bazuki.
Nie mam.
Granatem. Albo pałką ich pobij. Granata im rzuć.
Powiem, że to stanie. O kuźwa!
No granata im rzuć.
Dobra, już po mnie. Dobra, to dzięki za oglądanie i na razie. Jeśli się spodobało, to oczywiście zostaw suba, żeby być na bieżąco i łapkę w górę. Na razie.